Dzień dobry. Jak chcecie się przekonać, drodzy Państwo, jakim barbarzyństwem jest polityczna poprawność, jakie to jest wypłaszczenie, wykastrowanie kultury myślenia i człowieczeństwa, czytajcie Juliana Tuwima. Mam tutaj w rękach jeden tom czterotomowego wydania dzieł i wierszy Juliana Tuwima, które się ukazały zaraz po śmierci poety w roku pięćdziesiątym piątym, czyli też jeszcze w czasach stalinowskich. Natomiast, no tak, serwituty ideologiczne charakterystyczne dla tamtej epoki też tu można znaleźć. Wiersz o Stalinie mi przemknął. No, zdarzyło się. Natomiast jest tutaj dużo więcej, znacznie więcej, niż można byłoby to sobie wyobrazić. Julian Tuwim jest przede wszystkim poetą szalenie aktualnym. Proszę zwrócić uwagę, że my ostatnio kruszymy kopię o jego Murzynka Bambo. Natomiast yy, kiedy się zagłębić w jego poezję, znajdzie się znacznie więcej, znacznie mocniejszych analogii. Oczywiście Julian Tuwim jest w lekturach szkolnych, jest maglowany od podstawówki i właśnie dlatego łatwo przeoczyć nośność i siłę tej poezji, a jej przede wszystkim jej aktualność. Niby też to się pewnie zdarzyło, tylko z biegiem okoliczności Julian Tuwim został moim ważnym inspiratorem, ponieważ kiedy szukałem pomysłów do cyklu kryminałów o nadkomisarzu Drwęckim, to właśnie zwróciłem uwagę na to czterotomowe wydanie dzieł zebranych Juliana Tuwima, które miałem na półce, i zacząłem je wertować w poszukiwaniu w pierwszej chwili na początek rozmaitych smaczków obyczajowych z dwudziestolecia międzywojennego. I pod tym względem Tuwim mi się bardzo sprawdził, bardzo się przydał. Choćby ta szklana lokomotywa, która pojawia się w powieści Elektryczne Perły, jest właśnie wzięta z Tuwima, z jego zapisków na serwetkach. To było, to była taka jedna myśl, najbardziej nieprzydatna, nieprzydatna rzecz pod słońcem, myśli szklana lokomotywa. No to mi się przydało, żeby napisać cały kawał książki. Nie przypadkiem więc Julian Tuwim jest jednym z bohaterów mojej sagi o nadkomisarzu Drwęckim. Naprawdę bardzo mi się przysłużył, a zwłaszcza jeszcze przy powieści Perkalowy Dybuk, gdzie całe spojrzenie na Łódź wziąłem właśnie z Tuwima. O, o Łodzi się wtedy mówiło złe miasto. Biedne, ponure, zakopcone, przemysłowe, z wyjątkowym jak na miasta drugiej Rzeczpospolitej rozwarstwieniem społecznym. Naprawdę nie przypadkiem mówiono na Łódź złe miasto. Natomiast dla Juliana Tuwima Łódź była bajkowym Bagdadem. Z miasta Bagdadu, czyli Łodzi, pisał. I właśnie cała jedna z moich książek jest zainspirowana tym spojrzeniem Juliana Tuwima na swoją rodzinną Łódź. No, jak mówię, było tego dużo więcej. Dlatego właśnie Julian Tuwim jest jednym z postaci drugoplanowych mojej sagi kryminalnej. No a kiedy już tak wertowałem dla potrzeb czysto pisarskich, no to wpadały mi w oko rozmaite wiersze i okazywało się, że są one szalenie aktualne. Bo to, co jeszcze można zobaczyć, patrząc na twórczość Juliana Tuwima, to fakt, że jest to przede wszystkim pełnia życia.
Tuwim pisał wiersze, kiedy był zakochany, kiedy był wściekły, kiedy był rozmarzony. Naprawdę przewija się tutaj cała gama uczuć, cała pełnia człowieczeństwa, wszystkie rozmaite stany emocjonalne. I w tym momencie robienie z tego jakiejś szkolnej czytanki, czy wręcz przykrawanie tego do kanonów politycznej poprawności jest po prostu zbrodnią na kulturze, na poezji. Bo Julian Tuwim żył całą pełnią życia. Jak go coś wściekało, no to znacie pewnie wiersz, w którym każe się całować w cztery litery całemu szeregowi różnych osób i instytucji. Co więcej, Tuwim zmartwychwstał i poczytał Gazetę Wyborczą, to też nie możemy mieć najmniejszych wątpliwości, gdzie by się kazał całować redaktorowi Michnikowi. Co więcej, Tuwim jakby się dowiedział, co wyprawiają w tej chwili amerykańskie organizacje żydowskie względem Polski, a tak się złożyło, że przebywając w Brazylii zabiegał o wizę amerykańską i pisał wielokrotnie do swojego kuzyna ze strony matki mieszkającego w Nowym Jorku z prośbą o pomoc w zdobyciu wizy, papierów i nie otrzymywał stamtąd żadnej odpowiedzi. Więc gdyby Tuwim zobaczył w tej chwili tą w cudzysłowie troskę, jaką wyrażają o mienie bezspadkowe tamci Żydzi, potomkowie Żydów z okresu drugiej wojny światowej, który, którzy wobec własnych rodaków zachowywali się z, tak, o, z taką obojętnością, to też nie możemy mieć najmniejszych wątpliwości, gdzie by się im kazał pocałować. Dobrze, powiedziałem, że Julian Tuwim jest aktualny. Oto przykład.
Rok. Nie, daty akurat nie ma tego wiersza. Mam na myśli wiersz Żydzi, który jest na dobrą sprawę recenzją z ksiąg Jakubowych noblistki Tokarczuk, bo pisze dokładnie o tym samym. Recenzja, która czekała na przedmiot, który zrecenzuje blisko siedemdziesiąt lat. Żydzi. Czarni, chytrzy, brodaci, z obłąkanymi oczyma, w których jest wieczny lęk, w których jest wieków spuścizna. Ludzie, którzy nie wiedzą, co znaczy ojczyzna, bo żyją wszędy. Tragiczni, nerwowi ludzie przybłędy. Szwargoczą, wiecznie szwargoczą, wymachując długimi rękoma, opowiadają sobie jakieś trwożne rzeczy i uśmiechają się chytrze, tajnie posiedli najskrytsze, z miliarda czarnych, pokracznych literek, ci chorzy obłąkańcy, wybrany ród człowieczy, pomazańcy. Jest tego więcej. Tuwim pisze tutaj o Żydach talmudycznych, dokładnie tych, którzy z kabały czerpią całą swoją wiedzę o świecie i robią to w sposób tajny, zakonspirowany, który Tuwim tutaj wykpiwa. I co? Powiecie teraz, że Tuwim był antysemitą? Żyd antysemita? Tuwima od jego żydowskich rodaków odróżniało właśnie to, o czym wspomina w tym wierszu, czyli poczucie posiadania ojczyzny. Julian Tuwim miał ojczyznę. Miał takie same poczucie przynależności do Polski, jak zresztą inny, równie sławny i utalentowany Żyd, czyli Stanisław Lem, który też nie, nie wyobrażał sobie życia bez Polski. Tutaj jest rzeczą kluczową. Posiadanie ojczyzny, potrzeba posiadania ojczyzny, która odróżniała właśnie Żydów zasymilowanych od Żydów talmudycznych zaludniających Kresy Rzeczpospolitej. Ojczyzną moją jest Bóg, Duch i Ojciec Wszechświata. Na każdej z moich dróg ku niemu dusza ulata. Ojczyzną moją jest łan, łan Polski prostej, serdecznej. Niech mi pozwoli Pan w nim znaleźć spoczynek wieczny. Ojczyzną moją jest dom, kochany dom rodzicielski, przytułek cichym snom młodości sielskiej, anielskiej. Patrzę, strudzony wśród dróg, oczu Twych błękit przeczysty i jest w nim wszystko. I Bóg, i Polska, i dom ojczysty. Przypominam, że Julian Tuwim mawiał o sobie: jestem Polakiem i jestem Żydem. Żydem jestem z pochodzenia. Nigdy się nie odcinał od swojego żydostwa. W końcu ślub też wziął w synagodze. Potem po wojnie jeszcze adoptował z żoną żydowską dziewczynkę. Więc swojego pochodzenia, chociaż rodacy czasem go drażnili, ale rodaków swoich traktował też bardzo często ze współczuciem, co też wypada zauważyć. Wspomnę tutaj o wierszu Żydek, gdzie Julian Tuwim patrzy przez okno na żydowskiego chłopca, najwyraźniej upośledzonego. Miał swoje zdanie. Miał swój świat, który łączył światy polski i żydowski i mówił o sobie, że to, że jestem Polakiem, jest tak zwierzęco oczywiste, że w ogóle nie zamierzam się z tego tłumaczyć. Poezja polska byłaby naprawdę biedna bez poetów żydowskiego pochodzenia, poczynając od Adama Mickiewicza oczywiście, którego matka wywodziła się z sekty frankistów.
I jak mówię, poezja Tuwima jest tak aktualna, że spokojnie mogłaby być cytowana i wciąż brać udział w naszych aktualnych sporach politycznych, publicystycznych, literackich. Wystarczy tylko znaleźć odpowiedni wiersz Tuwima. On na pewno się jakiś znajdzie. Jednak nie chciałbym się tutaj skupiać na polityce. Jak mówiłem, Tuwim to przede wszystkim pełnia uczuć. Czasem śmiechu, czasem wściekłości. No nie da się ukryć, endeków nie lubił, zwłaszcza w drugiej połowie lat trzydziestych, kiedy to towarzystwo już mu naprawdę żyć nie dawało. Ale przede wszystkim był w tym, co robi, niezwykle autentyczny. I ta autentyczność została. Sztuka jest boska, jak mawiali Grecy i Rzymianie. Poezja jest boska. A to, co boskie, trwa ponad czasem. W mistycznej czasoprzestrzeni, w sakralnej czasoprzestrzeni boskiej, tej, o której wspominałem przy okazji Papuszy, którą też zresztą Julian Tuwim z pomocą Jerzego Ficowskiego odkrył. Sztuka jest boska, a więc jest wieczna, a więc trwa ponad czasem. I dlatego właśnie poezja Tuwima, będąc prawdziwą boską sztuką, jest wciąż aktualna i wciąż może brać udział w naszych sporach. Tak jak wiersz Żydzi jest napisaną kilkadziesiąt lat wcześniej odpowiedzią na Księgi Jakubowe Olgi Tokarczuk, czy nawet recenzją tej książki. Ponieważ Tuwim krytykuje tutaj to, krytykuje, ale nie kpi. Traktuje w tym momencie swoich rodaków ze współczuciem, aczkolwiek surowo, i jest bardzo daleki od tej filosemickiej apoteozy, którą mamy do czynienia, z którą mamy do czynienia teraz.
Dla mnie natomiast tą cechą twórczości Juliana Tuwima jest jej bliskość metafizyki. I tutaj wspomnę o kolejnej postaci, która występuje w moim cyklu kryminałów, też nie przypadkiem, czyli Franciszek Fischer, pierwowzór pana Kleksa, serdeczny przyjaciel Juliana Tuwima, przede wszystkim kawiarniany metafizyk. Wspominałem o metafizyce przy okazji elementarza metafizyki profesora Gogacza. No, o ile tam metafizyka jest na poziomie akademickim, to w tamtych czasach, w epoce Tuwima, była ona uprawiana w kawiarniach. A specjalistą od tego był właśnie Franciszek Fischer, któremu Julian Tuwim poświęcił wiersz do Franciszka Fischera. Franciszku, jakiż to wicher radości na skrajach ziemi się pieni. Patrz, milion płomiennych wieczności piramidami wyrasta z przestrzeni. A my, krzyczący na tej kuli o młodości, o ostatniej wolności, spotykamy się jak przy zbiegu dwóch ulic na rogu świata i nieskończoności. Tak. W przypadku Juliana Tuwima naprawdę można poczuć nieskończoność, boską głębię, sakralną czasoprzestrzeń, ponadczasowość. Przeczytajcie to sami. Dziękuję.